Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Natural.
Dzień dobry. A ja mniej serdecznie.
Dzisiaj jesteśmy w GTA 5, dawno nie było, jestem z Michałem G.
Nie, jesteśmy w GTA Online, GTA 5.
Aha, no dobra, jestem również z Ciastkiem, mistrzem X-Pompa i z Pevorem.
Tam.
No, cześć, cześć.
No.
No, cześć, cześć.
Czarna ruro.
Gramy uciekinierzy na policjantów.
A ty chamiec jesteś, Grzegorz.
No i co? Zaczynamy, Pevor.
I chuj już to.
Grzesiu Mary, jak piesek Leszek, to będzie policjantem.
Możesz zaczynać?
Ja mogę być policjantem, no jak graczol ojciec.
Ciastko pierwszy raz w GTA Online, kurwa, nie?
Uruchamianie sesji.
Muszę mieć 12 level, żeby mógł grać gierki.
Jeśli chcecie więcej GTA, zostawcie łapeczkę w górę.
No da.
Ja pierdolę być z ciastkiem.
I co? No takie mogą być składy, dawać.
Nie no.
Tak.
Przejdź ktoś. Ciastko, idź tam.
Ja ustawiam zakład na ile?
Chodź coś do mnie, chodź coś do mnie.
Ja jestem gotowy do gry. Nie, nie idź do niego.
No ja nie chcę z ciastkiem, kurwa.
<laughs> Ustawić jakiś zakład czy
Dobra, gotowość,
On pierwszy
nie?
gotowość.
raz w czołgu, no nie chcę.
Dobra, to ja pójdę.
Chodź.
Do zwycięstwa jaki dajemy?
Nie mogę dołączyć, to ciastko musi wypierdalać.
Ciastko, przejść. Dobra.
<laughs>
Ja pierdolę.
Kupcie sobie pełną
A przepraszam,
Wystartowało ci już chyba.
kamizelkę, nie?
przepraszam, ja też z ciastkiem nie chcę grać, tak? No.
Się już wystartowało.
Nikt nie chce z ciastkiem grać.
Lecimy, lecimy.
Ja nie umiem w GTA, to co ja ci poradzę?
No nic nie umiesz grać.
Ty nic nie umiesz grać.
No ta, ta.
No, zostawcie łapeczkę w
No tata!
Dobrze się wszyscy zgadzamy ze sobą.
górę, fajny komentarzyk, możecie też napisać, czy macie jakieś <laughs>
I zaraz ci powie debil, że jest królem Digla.
Aha.
czy macie jakieś fajne mapeczki, to wszystko w komentarzu piszcie.
Idź tam se dyga zamykaj na tym. Na każdym turniejowym.
Tak?
O, paleto bej.
Tam macie ten, bronię z tyłu, bronię i policyjki, dobra.
Co zakłady wycofane? A, dobra, dobra, broń jest z tyłu, okej.
Pierdalaj ciastko, bo oni już to jadą. Spierdalaj.
No nie zbierajcie wszystkiego, bo ja nic nie mam, dyga specie.
To kurwa rozjebany jesteś? Zajeb go.
<laughs> Zajem go, kurwa.
Ten se pozbiera wszystko i się cieszy. Dobra, lecimy, chłopaki.
Nie mam czasu na twoje pierdolenie, czarnuchu.
Dobra, ja ich widzę, ja spierdalam.
Że kamizelki nie wziął, cymbał jebany.
O, w drugą stronę trzeba jechać, dobra.
Damy radę.
Nie trzeba, kurwa, jedziesz gdzie chcesz, no, po chuj za mną jedzie.
Jak się zmienia broń w tym w samochodzie?
Piździe kurwa się zmieniało.
O kurwa!
<laughs> No pomóżcie mu, a nie od razu wyzywasz, chamie.
Trzeba było nie kraść wszystko. Zajebał wszystkie kurwa cymbalista jebany.
O, graczol, i tak ich nie wykorzystasz, kurwa, bo jesteś uselessem jebanym.
Dobra, Dygas, damy radę, damy radę.
Ty Grzesiu jesteś we wszystko dobry przecież.
No tak, no tak.
Uważajcie tylko na tego, na Peworka Dydolka, bo on niebezpieczny jest.
No niebezpiecznie. Tam dojeżdża cię ktoś, uważaj.
Ta, ciastko, wpadaj w niego, Dygas, od razu. Czołowa, czołowa. To kret jest.
<laughs>
<laughs>
Ciastko to jest totalny debil.
No jest, jest.
Zatkaj ojca, ja już wrotkę parę odciąłem.
Ja pierdolę. I chuj, po aucie.
Mamy go, mamy go zaraz. Pa, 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 pa.
Nie trafiłem.
Nie dajcie mu uciec.
No wysiadaj z tego auta.
Tak, lecimy za nim. Pierw ciastka sobie dojedziemy, a później już peworek na chillku.
Tak, ciastko, tak.
Auto mi się zepsuło.
Ale szybkie auto ma.
Macie naprawkę?
Nie, nie mam niestety, Michał.
To odbierz mnie.
Ciastko, no co tak uciekasz?
No a co mam robić?
On ma szybsze auto.
Frajerzyno.
Czemu on się zatrzymuje? A, bo chciał skręcić.
Musiałem skręcić. No zostawcie mnie, to
Szczerze to nie wiem, o co chodzi w tym
Wali ciastko,
dobrze.
trybie, nie?
wali!
Kurde no, prawie.
Kurwa, nie dos...
Michał, jak ci idzie?
No idź, murzynie, nie blokuj.
No, <laughs> Pety typowe. Ja już mam auto zniszczone całe.
Ale ciastko, dobrze, dobrze, Michał, dobrze. Teraz
No ja pierdolę.
Dobra, graczol RP player, no.
lecimy tego.
Tak, no i przecież ja jestem policjantem na wyspie, gościu.
Małego zabić.
Sierżant drugiego stopnia Franz Maurer, witam, numer odznaki 91, czy mogę pomóc?
<laughs> A co to się...
Dostał manewr, pit, kurwa i heada, no co mam ci powiedzieć.
Co razem w niego wjeżdżamy?
Oni nie wiedzą, jak na tą plażę zjechać, cymbały. Jadę po nową radiolkę, bo na Pevora będzie trzeba nową mieć.
Ja nie mam auta.
No, pewno.
<laughs>
Tak?
No nie mam.
Ja sam się rozdupcę pewnie, więc.
Jest. No, ja też zaraz.
O. Stój, kurwa, stój!
Wypadek mam, wypadek mam.
Stój!
Kurde, wysiadłem. On zatrzymał jakiegoś tego.
Ładuję do mnie!
4 na 4 zatrzymał i próbuje uciec. Jadę za nim.
Jedź, kurwa, jedź!
Sierżancie Dygas, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No strzelam do niego przecież.
Oponę mi!
Sierżancie Dygas, gdzie?
<laughs>
Pierdolę się dyga.
Nie, no rozwaliłem się.
O, jedzie główny dzielnicowy, Michał Graczol, to.
<laughs> Dajesz, dajesz.
Co to strzelanie bez inicjacji?
<laughs> Łapy, łapy! Nie poddam się!
To nie strzelaj do mnie. A to on do mnie strzela. Łapy, łapy. Dostał. Nie, nie dostał.
Nie daj się, nie daj.
Get back to the action. Kurwa, drzewo wszyscy nie da się wjechać.
Kurwa, jedź!
Get back to the action. Don't kurwa fail RPG tutaj.
No wszystkie opony mi przebili!
Sorry, Michał.
Kurwa, co to za czarny cymbał?
Przepraszam. Jest tutaj.
Kurwa, te samochody skręcać nie umieją, no.
Dobrze, dobrze,
No
<laughs>
Paweł.
co? Ale fuck.
Jazda, jazda.
Michał, bierzesz go.
Pięknie, pięknie. Teraz jeszcze tylko został...
Fail RP jak skręcałeś i strzelałeś?
Kurw.
Został amator jeszcze.
Tobie nadzieja, Dygas, tobie nadzieja.
Amator został.
Kurwa, no.
No co?
Graj sobie z dzieciaczkiem, całe życie gra w te gierki, kurwa.
Co za amator, nie?
Jezus.
O, pięknie.
Pięknie, pięknie.
No dobra. To...
No ale wszyscy, że nie wiem, o co tu chodziło, żeby tu deathmatch taki, tak?
No tak.
No.
To bardzo ciekawe.
10 minut oni musieli przeżyć po prostu.
No ale mnie dojechali, no nie mogłem uciec.
Dobra, to teraz...
Wszystkie oponki mi Dygas przebił.
Dajcie mi być policjantem.
Ha.
Tym, uciekinierem.
No to teraz będziesz.
Dobra.
Dobra, super.
Super.
A jak ty mnie w łeb A, dobra, nie ważne.
Normalnie, no mam kropeczkę na monitorze.
No dobra, idźcie spać jak pizda.
Bo Pevor pewnie na padzie gra, a tam masz kurwa samo nakierowanie, nie?
Na bank, na bank, na bank, na bank.
Natural na padzie gra przecież.
No, kiedyś grałem, ale coś nie tego.
Gdzieś się zjebało.
Coś się zjebało, dokładnie.
Dobra, ciastko, bierz policyjkę i dojazd im rób.
No dobra, czekaj, tylko broń.
Zostaw, ale nie bierz wszystkich.
Jest tu jakaś broń albo jakieś auto.
No nie, no jedno biorę.
W dupie.
Chodź, ja pokażę miejscówę dobrą, chodź.
A tutaj nie ma, tak? Dobra, dobra, idę, idę.
Siadaj, dawaj.
Idziemy.
Mogliśmy do jednego wsiąść.
Na łeb, na łeb im zrobimy. A ten już leci, ten... <laughs> Ty jesteś kotem totalnym, nie?
<laughs> Siadajcie, kurwa.
Naprawdę.
A nie jedno miejsce mam.
A, jak mamy wsiąść, kretynie? To jest właściwie jedno miejsce.
Ijo, ijo, ijo.
No to ty nie wsiadaj.
Jadą już.
A teraz odegram RP.
Dygas, uważaj, uważaj.
A się skutasili.
Ja za graczolem biegnę.
Biegnij, biegnij.
A on spierdalają, spierdalają, ciasku!
No ja wiem. Ja to.
<laughs>
Spierdalają uliczką boczną, uliczką boczną.
Zdążyłem przez 10 minut, tak?
Dajesz, Dygas, dajesz!
Co? Ja tam uciekam.
Strzela do mnie.
Zatrzymać się!
To się nie daj postrzelić, proste.
Łapy, łapy!
<laughs> Nie ma z samochodu strzelania, pevor.
Auto mi samo skręciło.
Kto tam?
Dygas, jak tam?
Spoko, spoko.
Kto tam na drodze jest?
Ja z Dygasem.
Michał, jestem za tobą jak coś.
SPD, proszę się zatrzymać! Proszę się zatrzymać!
Nie tu, czekaj, tu.
Michał tutaj tigi jakieś robi.
Kurwa!
Nie no, tigi!
Dobrze, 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 Pevor. Ja ci go ten.
Proszę się zatrzymać!
<laughs> My tutaj robimy akcję RP, chłopaki.
<laughs>
<laughs>
A może zróbmy, że policja tylko może w aucie, a ten...
Normalnie RP na online robione jest.
Nawet z buta.
A to ma sens w ogóle?
No przecież i tak biegacie z buta.
No tak, żeby wam uciec.
Pardon me.
Ja tutaj za Michałem biegnę, on tutaj jest graczem w tą grę. O nie!
Węgry jadę.
Rączki, rączki!
Nie!
Rączki!
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj. Są dawny, kurwa, już zapomniałem.
Idę, idę, idę.
Down.
<laughs> Piękna jest, piękna gra.
Kurde!
Jeszcze, dobrze, Michał, dobrze.
10,50. 10,50 ciasko.
Ostatni to ten.
10, 13.
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj.
A biegnę, biegnę. Ciastko sobie nie da rady. On jest tym nowym policjantem, słyszałem. Strzela do mnie, strzela do mnie. Uważaj, karabin ma.
Chuja może postać.
Pewnie tam, Michał.
Ciastko z buta biegnie, debil.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ale fart, ale fart, ale fart.
O, ho, ho. Brawo.
Pistolet na karabin i go skasował.
Wow.
Brawo, Michał, brawo. To co, jeszcze jedna gierka?
Łatwiutko.
Nie no, po 4 rundy.
Dobra, dobra, no.
Dobra, ale ja nie jedziemy autem, tylko z buta.
Ale żeś Michał zrobił, powiem szczerze, jestem w szoku, w szoku.
A Enter czy spację co się daje?
Coś tam się dawało.
Coś tam, no.
Ale sucharna jest ta mapa strasznie.
Teraz my policja, tak? Tylko nie zbieraj wszystkich broni od razu, jełopie.
Wszystkie idę zebrać, żebyś nic nie miał.
A mam plana.
Dobra, ma plan, więc uważajcie.
Ty masz plan, a ja jadę autem.
Nie możesz.
Jak nie?
Jak to rozjebać?
Ej, to co, bez aut gramy pevor?
Lecimy, chłopaki.
Tak.
Dawaj do jednej.
Dobra.
Do wszystkich jednostek.
Tak?
Kurde, jak ja dawno nie grałem.
Do wszystkich jednostek murzyn za kierownicą.
Prowadź, prowadź, Dygas, prowadź.
Jak kurwa przez...
Oni kombinują chyba to samo co my. Właśnie.
No ja pewnie że kombinator.
Kombinują, kombinują.
Albo stoją, kampią. Dobra, wjeżdżamy tam, Dygas. Dawaj, dawaj.
Ale speedy na ziemię.
Na ziemię, ręce do góry, ręce do góry, ciastko.
Napierdalaj, napierdalaj! Nie poddamy się, kurwa.
No pak przejechał, ale maj.
Wysiadł z auta, wysiadł z auta!
Ciastko zabity, ciastko zabity. Do góry na dachu, uważajcie.
Przejechał mnie zdechlak.
Jestem obity, ale dam radę.
Kurwa, jestem otoczony.
Do góry kampi, na dachu. Otoczymy go.
Kurwa, jak strzelają.
<laughs>
Nie widzę tego peta na tym dachu.
No, siedzi na dachu, na środku.
On tu wlazł, lol.
Dobrze, Michał. Uważaj, to dzieciaczek dobrze strzela też.
Nie no!
No.
Dobrze!
No, ten pevor to dobry.
Pistolet miał. Tam było z tyłu wejście?
Ach.
Stolec miałeś? Stolec miałeś? Co? Nie zrozumiałem.
No pistolet.
<laughs> Ja ciastko przyjechałem i w łepek.
A gdzie ciastko był?
Łepek.
No ciastko na dole.
Patrz chyba z dachu.
Nie, nie. Natural się wjechał od razu. Jak panicz.
Dobra. <clears throat> Last game.
A co, ile masz odcinka?
No, 20, 12.
15 minut.
O, to starczy, kurwa, starczy, nie.
To last game, last start, gościu. Jak 9 minut odcinek raz rzuciłeś. Bombermana.
Nie no, możemy nadal grać, nie? Tylko wiesz.
Bez nagrywek już.
<laughs> Golden Gola możemy zrobić, o jeszcze.
I się ciesz, Murzyn, no.
Się cieszy, cieszy się.
No nie może.
Gdzie lecimy, to samo? Dobra, lecę za Michałem, bo on tutaj jest gracz GTA RP. Dawaj Dygas, nie obcz.
A mamy inne bronie, czy tylko ten pistolet?
I pistolet chyba tylko tutaj.
O, wjebałem się szyją za płot.
Dawaj ciastko, dojazd, dojazd, dojazd.
No dojazd, jadę już tam.
<clears throat>
Kurwa, auto rozjebałem już.
O kurde. Nie no, za Michałem trzeba chodzić, bo on tutaj...
Ej, są już jeden.
Miejscówki dealerów, kurwa.
Wiem, uważaj Dygas.
Uważam, uważam.
Łapy, łapy!
<laughs> O
<laughs>
Nie, do mnie.
nie! Jezu!
Łapy, łapy!
Do mnie, kurwa, wypierdalaj!
<laughs>
Chamie jebany.
<laughs>
Czekajcie, uciekajcie! Mają mnie, mają mnie!
Mają mnie.
Wal go, wal go!
Pevor, Graczol z góry bije. No czemu Pevor mnie ostrzeliłeś? Na dachu, na dachu.
Łapy, łapy! Nie poddał się, nie poddał się!
Nie było łap, tylko we mnie wjechałeś od razu. <laughs>
Strzela do mnie, strzela do mnie! Wsparcie Aha, dobra, <laughs> bez wsparcia jest.
No nie, no bo nie pomogłeś mi, to teraz nie mam czego.
Dajesz, Dygas, lecisz.
Gdzie mam tu iść?
On jeździ autem i przejeżdża. Uważajcie. Musicie być skoncentrowani na 100%.
<laughs> Nie no, na 50.
Dygas.
Rączki, Dygas, rączki!
<laughs>
Rączki!
Kurwa, no zastrzelił mnie fest, no.
O!
Ale w tej grze się nie da strzelać, kurwa, jest jakaś zjebana, kurwa, no.
Wjechał w niego. Spokojnie, mamy Michała tutaj. Damy radę, damy radę. Michał wyczekuje przeciwnika z tego, co widać. To zrobi Pevor.
Został poddaszkiem konia walił.
Ej, kurwa.
<laughs> Nie mogę go oglądać.
<laughs> Tak, celowany. <laughs>
<laughs>
Kurde, nie wiem, co zrobić. Strzela, strzela.
Nie no, Michał cię dojedzie tutaj.
No na pewno.
<laughs>
Jak tu wskoczyć? Skocz tu! Auto spierdala.
Dobrze, przecież do 10 minut, nie? <laughs> Pościg jest, pościg. Pościg, pościg.
Oponki zbite, oponki zbite.
O nie! Nasz człowiek może...
Zatrzymaj się! Wysiadaj z auta, wysiadaj z auta!
<laughs>
Wysiadaj z auta!
Ty raz żyjesz? Jak się czujesz?
Żyję, żyję.
Jesteś już w szpitalu, czy co?
Tak. Wiesz co, w wiadomościach piszą, że...
No ja w sumie też.
Łapy, łapy, poddaj się, nie masz szans!
Czekaj, to mi przeskoczyło.
Nie masz szans!
Uciekaj, Michał, uciekaj, ja już nie przeżyję. Już dasz radę chyba.
<laughs>
<laughs>
Gdzie tam się, Pevor, próbujesz przedostać?
Ja na flaku jadę.
Michał go na łeb robi, na łeb. Ale akcja to jest.
Kurwa, opona pękła.
<laughs>
Zatrzymaj się, łapy! Jest nas 30! Łapy, łapy, łapy!
Łapy, łapy, łapy.
Kurwa mać.
Dobrze, dobrze.
Wysiadaj Pevor z tego auta i na solówę wal.
Pięknie, Michael, pięknie. Ja z drona tutaj obserwuję.
Z drona.
To nie grillu Gawrona, to gościu.
<laughs>
<laughs> Ty Pevor trolujesz chyba giereczkę.
Taktycznie, taktycznie.
Łapy, łapy.
Łapy, łapy.
No i co, ja tu nie wjadę, ta? No nie. Chyba na policyjka.
Elon gracz cię zrobił na łeb.
No, no, robi właśnie na łeb. To ostro bym powiedział.
No, na pewno.
<laughs> Dobrze, Michał, dobrze. Masz to w garści. Dasz radę.
Karabin wziął jebany. I kewa. Ale śmieć.
<laughs>
No jak spierdala. Zatrzymaj się!
Łapy, łapy. Ciastko, jak tam?
Fajnie.
Żyjesz jeszcze, czy już dymka?
No dynka.
Michał, 4 minuty, dasz radę, dasz radę. Potrącił jeszcze bez robotników.
Kurwa, rzeźnia jest zamknięta.
Michał, musisz uciec, bo pójdziesz za nich siedzieć.
Rączki, rączki!
Kurwa, farbiarz pierdolony.
Da, fartuch, fartuch.
Ojej, no cóż, niestety.
Nie, tym rzęchem jebanym to...
Nie udało się. To co, Golden Golik, Golden Golik.
To co?
Tak, Golden Golik.
Go, Golden Goal. Ale prawie, prawie. Fajna rozgrywka była. Szkoda, że musiałem oglądać za kulis.
Corona.
Za kulis.
To, cię rozjechałem. Spadłeś z dachu i chuj. <laughs>
Oj, no tak to bywa.
Było reporter za VDM, a i chuj.
Kurwa, no nie.
Wehikuł Deathmatch.
Czasu.
Znam moderatora.
Dobra, lecimy, chłopaki.
Ale moderator się nie zna. Hehe.
Ja od razu w ciastka się wpieprzam, jelo.
To jakąś kampówę muszę znaleźć. A i Pevor lepsze auto zawinąłeś.
No graczu, ty kurwo jebana.
Ty nie zajebałeś, to ja zajebałem, kurwa, chuj.
<laughs>
Ale ja ci nie zajebałem wszystkiego, kurwa, tylko parę.
Nie! Jak <laughs> parę, kurwa.
Nie wyzywaj, Dygas, nie wyzywaj.
Zjebałem kosiarką.
Musimy być ten.
Na trzy fury, nawet jedną furę chodźcie najlepiej.
Na jedną furę?
No, kurwa.
Dobra, to czekajcie, zróbmy to. Chodź tu, Dygas.
Pierdalaj.
Kurwa, jakiś pet we mnie wjechał.
<laughs> No słabo, za słabo. A można celownik strzelić, zmieniać w tym GTA? Chyba nie, nie?
Można, można, no.
A no to kupię sobie pewnie to nie wiem.
Super by było, no. Super by było.
To ciastko jest na bank.
Leć pety już chciałem dojechać tutaj.
<laughs> Szybką furę ma.
To ci pokażę mannę to nawet jak się robi. Albo Grzesiu ci pokażę wcześniej.
<laughs>
Patrz!
<laughs> Dobrze, dobrze, go już nie ma, go już nie ma prawie.
Leży.
Dobrze, gitara.
Nie ubrał się nożem.
Pięknie.
I w dwójkę na Pevora dawaj nawet, na dwie fury i go pikujemy, skurwiela.
Dawaj, Dygas, dawaj, dawaj.
Kujemy skurwiela.
On u nas karabiny zbierał.
No tak, jak tam kurwa nic nie zostało.
No, no.
No, jestem pewien, tak. Czekaj. Tutaj się skutasimy. O, jadą, jadą.
Gdzie jestem, pet do góry.
Tak, do góry, do góry.
Kod zero, kod zero.
Co?
Leży jeden, leży!
Obił mnie, chłopaki, pomóżcie mi. Karetkę wezwijcie, proszę.
Gdzie góra, dół?
Please. Góra, góra, po prawej stronie.
Kurwa, to szybko żeś powiedział.
Jak leszczyka.
Dygas, masz to. A, Dygas z pistoletem.
No masz to kurwa, z pistolecikiem debilu, bo kurwa nic nie zostawiłeś.
No. Ja nie zostawiłem, to ja tylko jedną ścieżkę wziąłem. Nie.
Dygas, co ty robisz?
Na łeb cię kręcił, bo Dygas to jest szef.
<laughs>
Jak Pevora zaspektować? Wybierz.
<laughs> No trudno. Także...
Jeszcze jeden golden goal, jeszcze jeden.
Nie, nie, nie.
Jeszcze jeden.
Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że
Nie!
Jebać.
odcinek się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Kanał chłopaków macie w opisie. Chłopaki, możecie się pożegnać.
No elo, żegnamy się.
Trzymajcie się.
Hello.